Cześć Wam wszystkim. Czytam dzisiaj wszystkie portale, a na tych portalach czarne płachty. Chcą zagłodzić, zamordować, zastrzelić, odszczelić media w Polsce. Naprawdę? A gdzie żeście byli przez ostatnie osiem lat? Gdzie byliście? Braliście pieniądze od PiSu? Braliście? Przecież ludzie was czytać nie chcą. Ja otwieram Wirtualną Polskę albo Onet, to mnie po prostu szlag trafia. Nie można tego w ogóle czytać. Kłamstwo za kłamstwem. Nagłówki sugerujące ka tra każdą tragedię, a na dole zupełnie co innego, jak otworzysz głębiej. Nie powinniście dostać pieniędzy. Za to kłamiecie, oszukujecie, nie dajecie rzetelnych informacji czytelnikom. I do kogo wy macie pretensje? Źródełko się skończyło. Bardzo dobrze. A generalnie, jak nie potraficie zarobić sami na siebie, to po prostu trzeba zmienić pracę. Jak każdy z nas, jak ma w robocie niefajnie, idzie do innej roboty i tam po prostu pracuje. Tam, gdzie lepiej. No i wszystko w temacie. I po co takie czarne płachty? I naciskać polityków? Od PiSu nie trzeba było brać pieniądze. Albo teraz wyrzucić wszystkich, co są z PiSu w gazetach i kłamią, manipulują i traktują mafię i bandę złodziei, oszustów i kłamców jak normalną, zwykłą partię. Mam nadzieję, że PiS zniknie. Rozliczą ich do ostatniej złotówki. Po to poszłam na wybory. Po to poszłam na wybory. A gospodarczo poradzimy sobie. Najważniejsze, żeby te gnoje siedziały w pierdlu. No i tyle mam wam do powiedzenia. Nie potraficie? Trudno. Zmienić pracę. Najwyższy czas.